Budulec?
Nie.
Tu był. A tu był.
A tu mamy sporo kontraktów, nie?
O, da.
W tym miejscu.
Mhm.
Dobra.
Chodźcie po ammo.
Oj, chodź.
Andrzej.
Czekaj, idę po ten kontrakt tam. Jeszcze na sam do góry wylądowałem zamiast na dół.
Właśnie. Idę, idę. No.
A, rozpoczęto.
You've been marked as a most wanted
O, nie.
Ojej, a ty
target.
Dobra, elegancko.
też wiecznie jesteś jakaś...
Kill enemies and secure supply caches to close the contract on your head.
Dobra, rób tą chemię. Tylko na skupie wysłałam ci ją, nie napisz na kartce i wyślij. Dawid, ale ja nie będę przychodziła 5 razy cię prosiła.
Mama, ale mogę jutro już.
Nie jutro, dzisiaj, bo jutro poprawiasz. Człowieku, co ty gadasz do mnie?
Dobra, to.
<laughs> Uważaj, uważaj.
Dobra, trzeba napierdzielać te skrzynki.
Kontrakt. Po skrzynki, bo szybciej skrzynki to ja.
LDBR ready for launch.
Szybciej kontrakt.
Tak jest.
Pierdalamy.
Tylko kradzione.
Ja tam nie byłem.
<laughs> Nie byłem? Jak to był?
Absolutnie. Co za broń jest to? Fęk jakiś.
Jest czysto.
Chwilę nieuwagi, wszystko pierdolą przed krzyżykiem.
No, tak.
Wczoraj miałeś dużo okazji, żeby to zrobić, ale nie.
Idziecie na kontrakt?
No nie, no ty, ciebie mamy chronić teraz na razie, nie?
Mamy kontrakt.
Tak, ale tam możemy w tamtą stronę iść już.
A na tamten drugi koronę, tak?
No bo tutaj pusto mamy, to można spierdalać stąd.
Dobra, dobra, to idziemy.
No, no.
Ja już mam wykonany kontrakt.
Job's done.
O proszę.
Good work.
No to idziemy na następny.
Co to tam w górze się coś pojawiło i zniknęło?
Tu mamy w chuj kontrakt.
Z góry?
No takie dwa te leciały i się zderzyły i w powietrzu tam, nie wiem co to było, jakieś drony dziwne znowu?
Może.
Nie wiem, to pierwsze, ale te
Tu mamy tako korony, chorągiewki,
This shit ain't working.
bym wypił.
dużo, dużo mamy tych.
We've lost the advantage.
Drugie miejsce.
Na przyszłość trzeba tutaj lądować, pany, w tym miejscu.
No, patrz, co tu jest.
No.
Bierzcie.
Najpierw to trzeba wejść.
No właśnie.
To ja tu mogę wziąć. Bo ja mam blisko. Brać?
Na górze, no.
Tak, bierz koronę.
Flagę?
Come on, you're losing this fight.
Gdzie on jest ten kontrakt?
On ma zaznaczone.
O. Kurwa. No ja tu mam flagę
Już biegnę do góry, biegnę.
We've lost the lead.
gdzieś.
Dobra, wziąłem.
Your squad mate is marked as a most wanted target.
Dobra.
Kill enemies and secure supply caches to help remove the bounty on their head.
Dobra.
Byłem coś idzie na dachu?
Aha.
Ja jestem na dachu.
Czy na dole?
Ja na dole biegam.
Na dachu zbieram hajs.
Idę na górę teraz.
Kto jest na dachu ze mną? No to dawaj.
Ja. O kurde, faktycznie, no.
Czemu tu nigdzie nie ma tego?
Oddaj pieniądze.
To idę też. Idę też na dach.
Dobra.
Jakie gówno to jest.
O, uwaga, tam, kurde, na wieży, na wieży, na wieży, pany, na wieży.
Właśnie by gdzieś...
Tu Scyzol, nie wchodź na dach czasem.
Nie?
Co tu jest tym koroną? Scyzol, nie, nie, nie idź lepiej. Gdzieś się chowaj tam.
Ja muszę balon znaleźć, mam tyle pieniądzów.
Bo cię zdmuchną.
Czwarte miejsce. Jakieś ważki latają.
No, widzisz, jak atakują tu?
A mam nalot, to powiedzcie, gdzie mam rzucić.
Balon mam, Wilku, chcesz balon?
No czekaj, ale idę do ciebie.
Tu na zewnętrznej jestem.
Ja tu jestem przy tej... Na zewnątrz i przy tej kolejce.
Enemy UAV overhead.
Właśnie idę.
Got a contract here.
Ja mam kontrakt następny zaznaczony.
No idę, idę.
Ja też tu mam. W wagonie mam koronę
To od razu tam.
Bierzcie, bierzcie
następną.
Aha, no to bierz koronę, dobra.
skrzynki, żeby...
Dawaj ten.
No, tu i tak musimy poczekać. Tutaj w Wilku jest balon, tu pod
Self-revive marked.
Wiem.
tym pociągiem.
Pod pociągiem?
No tu, patrz, tu, o, tu, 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 patrz.
Frajery!
Enemy move. Incoming fire!
Zyzol, chowaj się.
No.
Dobra, dostał. Palniki.
Tamten gdzieś spierdolił za skrzynkę.
Gdzie ten pod
Waypoint
Macie go czy nie?
pociągiem?
marked.
Nie, nie, nie ma.
Tak, tak, dostał.
Tutaj, Wilku, masz balon. Tu, chodź.
No jak? Nie dobiliście go. Dobra, dojebany.
A, tu.
A, widzisz.
No jak?
No to dobrze. Następny wziąłem na siebie.
Squad mate is being tracked as the most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off
Dobra.
Rzućcie balon.
their back.
Ja rzuciłem.
Ja zbieram skrzynki.
Dobra, jesteśmy.
Uważajcie, bo tu kurwa może być ciepło.
No.
Może być, no.
Kurwa, dobra. Dobra, czego to? O, tu już skrzynki opierdzielone.
Właśnie. Każą opierdala, jak wszystko kurwa pierdolą. Nieładnie, nieładnie.
<laughs> Namiot.
<laughs>
O, jest skrzynka.
Ile tam ci Władek zostało tego? Trzeba będzie wziąć...
Następna.
2,30, jeszcze kupa.
To można wziąć ten coś zaznaczony kontrakt.
No ja zbieram.
Dobra, ja zbieram resztę, to trochę ryzykuję.
W tamtą stronę trzeba się udać.
Dziękuję. O, strzelają.
Coś mi jękło.
Uciekam. No, no mówię właśnie, no.
Tylko nie wiem gdzie.
Idę do was.
Kontrakty macie pozaznaczane?
Tak.
No mam. On jest chyba na górze. No.
Tak.
No na dachu jest, a nie, tu jest.
Tu jest.
No tu jest. Skrzynka jeszcze jest.
Zamykane, kurwa, jeszcze.
Ile tego jest jeszcze? 20 sekund, dobra.
Tu jest pootwierane.
Idę po ten kontrakt następny tutaj.
Ale.
Dobra, bierz go. Masz go? No to mamy.
Już biorę, już, już, już.
Trzecie miejsce.
Unprotected buy station detected.
Gdzie to mamy?
If you reach it in time, you'll receive a discount.
Kurwa.
Kurwa, daleko ty, ale...
O cię jebie. Trzeba spierdalać tam.
No jedzie motor, jedzie skuter, znaczy ten. Tutaj są, tu są goście.
Idę do was.
Enemy airstrike in the area.
Namiot, precyzyjny nalot.
Jest, jest, mam go, tu jest.
Ja idę tam kontrakt robić.
Masz go na dole?
Dobra, uciekam do góry i idę tam do was. Nie ma sensu się tym jednym, bo tam jeden gość już chyba.
Nie, nie. Spierdalaj z nim.
Gdzie wy jesteście? Na dachu czy co?
To jest ten chyba, którego ja
Ja
Bo nie wiem.
ubiłem.
spierdalam stąd. Spierdalam po kontrakt.
No ja idę ten kontrakt robić.
Ta, bo my się zaraz damy w ten.
Nie ma sensu.
Dobra.
Ja tylko skrzynkę jeszcze wezmę i balon.
Daleko, 180 metrów, ja pierdolę. Ale, o, już.
Pilnować się.
No jak się pilnować?
Za nami jest gościu, uważaj, chowaj się, bo strzela.
No ja się schowałem.
Strzela, strzela, tam z dachu wali.
Duszę go.
Hostile UAV in the area.
Kurwa, to zrobić.
Dobra, spadamy na ten kontrakt tam.
Enemy dropping into the AO.
On tam gdzieś jest, nie?
Dobra, robię.
Enemy advanced UAV is active. Contract complete. You've earned a discount.
Robię.
Dobra, trzeba wrócić na tą stację, bo tam najwięcej było tych kontraktów, nie? Ale patrzcie, znowu dalej trzecie miejsce. O, samochód jedzie.
Konie.
Contractor. Complete contract to secure payment.
Zakręcił, zakręcił.
No dobrze.
Dobra, przyjechał.
Jeden gościu tutaj jest. Dobra.
Dobrze, już go wilku rozpierdolił.
Wysiadł z tego auta, a drugi pojechał.
Dostał.
Wylądował na dachu.
Macie go?
Gdzie idziemy? Tak, tak. Jego w samochodzie, tak.
Enemy soldier incoming.
Tu jest następny kontakt, czaisz? W tym budynku. O, plecy.
Mam chuja. Drugim jest pleców, jeszcze jeden jest.
Znowu rozdzieliliśmy, panowie.
No ja byłem koło
No.
Bo ja jestem...
wilka cały czas.
No, dobra, dobra.
Cyzol jest tam na dachu koleś, uważaj, na dachu jest.
Ja tu...
Żebyśmy się teraz nie dali wyjebać.
Tam by trzeba było wrócić na stację z powrotem i kontrakty, tam jest dużo kontraktów.
Gdzie to? Aha.
Tu jest ten schab jebany na dachu. Nie widziałem go. Leżą, kurwa, we dwoje. Ja pierdolę.
Kurwa, gdzie?
Na tym małym dachu leżą ciągle. Dobrze, wal ich tam.
Ty, no bez jaj, no. Skakają jak kurwa. No bez jaj. To jest oszustwo, kurwa. Chuje jebane.
Trzecie miejsce, gdzie wy jesteście? Tam, na dachu.
Kurwa mać, no.
Trzeba wziąć jakiś kontrakt.
Fuck you, dickhead.
Co ona przestrzeliwuje tak?
Tu mamy tu kontrakt.
Tam jest dwóch.
No.
No już. Aha. Ty kurwa, cheaterze. Percepcją.
Lecę na ten kontrakt.
Da, ja też lecę.
Dobra.
Gdzie on był?
No to teraz ty się mnie pytaj, ja ciebie, nie? Dobra.
Tu gdzieś był, nie? Dobra, jest.
Masz go zaznaczonego. Leć tam do niego.
The enemy's about to complete their objective. Shut them down.
Dobra.
Wzięty.
Gdzie wy jesteście?
Vulnerable buy stations marked. Head to the buy station to contract like that to get a discounted item.
Jeszcze jeden na dachu jest, tu. Tu biega po dachu, o tu, tu.
No wiem, widziałem go, właśnie się czaiłem na niego.
Kurwa.
A few moments later.
Ja idę na kontrakt, w razie czego.
Tam jest ta dostawa. No ja też lecę, ale mam 500 metrów.
Kurwa, nie mogę.
Tu gościu zleciał.
Nie mogę go trafić, stary.
No jak
2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2.
dostałem w locie? Tak, Brendony jak.
Ty, no nie mogę go trafić. Kurwa, co jest? Dobra.
No może zrąbany jest ten serwer.
Dobra, siedzi.
Znowu.
Wyeliminowany.
Kurwa, jak to daleko, ja pierdolę.
Leci do was on.
Kurwa, daj spokój, no przecież to jest kawał drogi.
Gdzie to jest? Tam.
Pół kilometra nie będę biegł aż taki hektar.
Strasznie.
Tam ktoś jest bliżej, to Skyzol, chyba ty jesteś, nie?
Ja mam kilometr.
Ja już tu.
No, żółty. Andrzej.
Jak zdążę, kurwa, bo...
Kurwa, dachowe obsrańce.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
A to już nie ma sensu tego robić. Tak już jest koniec.
A, bo to końcówka. Nawet nie widziałem.
Enemy deployed an advanced UAV.
No. Kurde, jeszcze mi jakaś.
Ląduje? Tu na dachu?
Gdzie?
No kurwa, co jest?
Tam.
Nie mogę go trafić nawet. Ja pierdolę.
No to ja tak wczoraj miałem. Nie mogłem za cholerę.
No tam.
Jeśli chodzi o snajperę.
Nie, to nie jest snajperką.
No kurwa!
Nie mogłem go w ogóle się wcelować w niego teraz.
A chuj. Nie zdążyłem. Chociaż?
Nie wiem, co z tą
Ja.
Co nie
ręką dzisiaj. Wczoraj to mi
Buy station contract
zdążyłeś? Dostawa wygasła.
chodziła ręka jak kurwa.
closed. Contract failed.
A dzisiaj jakoś tak opornie, kurwa, nie wiem.
Mówię ci, że to jest od serwera zależne pewnie.
Dupa.
Nie, to kurwa nie mam.
Dobry serwer to gdzieś.
Jednego dnia ci ładnie wszystko hula, a drugiego dnia nie można nic zrobić.
No, też tak może być.
Chorągiewkę wziąłem, gdzieś koło was jest.
Valuable enemy intel located.
A to nie ma sensu, masz 30 sekund i koniec, wiesz?
Capture and secure the intel point.
No jest. O, 300 metrów dostawa.
O. A, ktoś mi strzela, kurde, muszę go schować.
To Andrzej będzie miał bliżej do niej. A już ląduje.
Kurwa mać. Jeszcze mnie z helikoptera na koniec rozpierdolili.
Taki jest.
Ale ciężkie jest o to pierwsze miejsce dzisiaj, przynajmniej dzisiaj.
No.
No. Dzisiaj tak kurwa.
A mówię, to od tego zjebanego serwera zależy.
Proste.
We failed the objective.
Panowie, ja wam dziękuję.
The enemy secured more cash.
Ja muszę spadać. Także jak coś to do jutra, nie?
A, dobra, ja też kończę. No, spoko.
No dobra, no to co?